No zobaczcie, wróciło kółko od Valtry. Miały być testy nawigacji z Wawerkena. Do obiadu dobrze szło. Normalnie Tigo nabite jak autokar do Lichenia. Podlaska susza, czyli 36 godzin oporu za mną. Cześć, z tej strony Łukasz z kanału Kosa TV. Dzisiaj właśnie rozpoczynamy sianokosy u Kosy 2.0. Można powiedzieć, że ptaszkowe to był taki bonusik do pierwszego pokosu, a teraz jest właściwie drugi pokos. No i cóż, jest on opóźniony, nie ukrywam, nie wspominałem to przy rozsiewaniu nawozów, że susza niestety przedłużyła okres między pierwszym a drugim cięciem. I też wspominałem, że nie walczę o jakość, tylko o ilość. No i w sumie to się udało, bo ilości jest dosyć fajnie. Tniemy lucernę. Tutaj jest akurat już przerośnięta trawą, bo tu jest troszeczkę takie, można powiedzieć, mokrzejsze miejsce, tej wody jest momentami nadmiar. I lucerna niestety wypadła, ale trawa ta jeszcze się trzyma, więc będzie tak jak jest. Póki co. Tam obok tata zagrabia już John Deere'em. Nie zwlekamy, nie wiem czy widać, ale chyba widać tam. Widać. W oddali John Deere'a na działce obok. Nie czekamy, żeby tego nie wysuszać. No i cóż, no zobaczcie, wróciło kółko od Valtry. Miały być testy nawigacji z Wawerkena, ale wyszło jak wyszło, że moja prowizorka z tym przerobieniem tulejki na szybko nie udała się, ta kierownica dostała luzów i no po prostu nie dało się tym pracować, więc tutaj mam akurat dzisiaj wsparcie techniczne. Dzisiaj przy uruchomieniu tego, więc kolega właśnie zabrał tą, zdjęliśmy tą kierownicę, wziął inną tulejkę, pomierzył ośkę i ma coś na szybko spróbować dorobić, ale chyba drugi pokos będzie bez nawigacji, więc to sobie nawigację przetestujemy pewnie przy zasiewach mieszanek gorzowskich po jęczmieniu ozimym. No jest troszeczkę kręcenia, także okręcę tutaj tą działkę, zrobię i widzimy się za chwilkę. Niejednokrotnie już był wałkowany temat lucerny na YouTubie. Wielu przede mną to mówiło, ja też to wcześniej mówiłem, ale naprawdę roślina jest godna polecenia. Jeszcze raz to powiem, zobaczcie, ona suszy w ogóle się nie boi. Czemu tutaj na lucernie są takie rekordowe pokosy?
Bo ona nie była przypalona. Po samym ścięciu, mimo że trawy żółkły, stały w miejscu, był po prostu bęben na łąkach, a tutaj się zaczynało zielenić. Tutaj ona normalnie odbijała, ma bardzo długi system korzeniowy i z tych głębszych warstw ciągnęła i składniki odżywcze, i po prostu azot. Także na pewno trzeba gdzieś szukać kolejnego miejsca na lucernik, bo ten to już któryś rok z kolei zaczyna coraz bardziej trawą przerastać, więc niebawem będzie jego koniec, ale póki co sobie szykuję miejsce w innym miejscu. Naprawdę chciałbym chociaż połowę mieć użytków zielonych w lucernikach, ale tego u mnie się nie da zrobić, bo u mnie teraz zostały łąki tylko tam, gdzie się nie da orać, po prostu nie da się z brzega w brzeg orać, nie chcę też robić szachownicy, że po prostu kawałek łąki, kawałek pola, czy kawałek lucerny, kawałek pola i łąki, bo też tam w tych niższych miejscach by tak było. To jest bez sensu, więc muszę się zadowolić tym, co mam. A za moment pokażę wam fajny eksperyment. Eksperyment w przypadku, tak? Ale jak gnojowica bydlęca wpływa na trawy. Nawet to była, powiem wam szczerze, taka rzadka, no po prostu spod starej obory odcieki z płyty gnojowej. To praktycznie woda, można byłoby powiedzieć, zabarwiona. Ale robotę zrobiła fenomenalną. Gdzieś na połowie pierwszego pokosu, nie wiem, czy to kamera odda, czy nie. Na połowie teraz tego przejazdu czołowej kosiarki jest różnica. Po tej stronie było lane, po tej nie było. I widać to po pokosie. Tutaj zobaczcie, jaki jest pokos, a jaki tutaj. Jest różnica? Jest różnica kolosalna. Z tamtej strony też, no po prostu pokosy jak barany, a tutaj jest tyle o ile tej trawy. Taki normalny pokosik, tak jak na drugi, a tam czy tu jest to po prostu rekordowo. Więc tutaj no po prostu z braku czasu i troszeczkę z lenistwa, bo już mówię, a duża trawa, to tam ubrałem tyle co trzeba, tyle co wystarczy, już więcej nie będę gniótł tej trawy, bo to szkoda. Guzik szkoda. Zobaczcie, jest różnica, naprawdę zdaje się taki mały szkopuł. Nawożenie saletrą identyczne, cięcie w tym samym czasie, a kolor trawy zupełnie inny. Nawet taka rzadka gnojowica robotę robi.
Ogólnie dzisiaj było zaczęte późno, troszeczkę z tą nawigacją się przeciągnęło to raz, a dwa jeszcze miałem kontrolę, także można powiedzieć, że 13, 14 na dobre zaczęło się koszenie. Może to jest troszeczkę źle, bo tak, bo będę długo, długo musiał to kończyć wieczorem, długi wieczór się szykuje, ale jeżeli chodzi o wilgotność trawy, no to mniej będzie przesychać, tak, bo ta, co będzie wieczorem koszona i zagrabiona jeszcze dzisiaj, miejmy nadzieję, no to ona, powiedzmy sobie szczerze, za mocno nie przeschnie, czyli będzie ok. Tamte lucerny też to było wszystko ograbione zaraz za kosiarkami, więc też nie powinno za mocno przeschnąć, czyli względnie powinno to się spiąć i udać. Tak jak pokazywałem wam lepsze trawy, także są i słabsze. Jak widzieliście na początku tego ujęcia z tej górki, to był dramat. I tutaj troszeczkę jest lepiej, ale no niestety taka łąka, że tutaj jest jako tako na tym dołku, a tam na górce mamy szóstą Z chyba nawet, więc co byśmy nie robili, to i tak tam trawy za specjalnej nie będzie. Tam jedynie była rok po przesianiu, w miarę ładna trawa, a to z tego względu, że obornik był dany i obornik troszeczkę tej wilgoci trzymał, także tylko jeden rok pod siebie była trawa, a później to już coraz gorzej, coraz gorzej, a teraz to już jest dramat, no ale jest tego powiedzmy sobie pół hektara w całej działce, to też to tam nie ma co kombinować z tym, kosi się co jest i tyle. Szybka aktualizacja cięcia, no zjadłem obiad i do obiadu dobrze szło, po obiedzie też w sumie dobrze, bo już mam te najgorsze działki, gdzie najwięcej kręcenia zrobione. Teraz została mi tylko Gorzowska i ta AG, już nie pamiętam, 12, 13, to jest dużo kończyny w niej. Też powinna ładnie przeplonować i powiem wam, że wszędzie tam, gdzie była gnojowica wylewana, to te trawy są dużo ładniejsze. Tam, gdzie gnojowica plus woda była, no to no jest lepiej jak w pierwszym pokosie. Wiem, że kogoś mogę podrażnić, bo w wielu miejscach w Polsce panuje nadal straszna susza. Przykładem chyba jest Wielkopolska, bo stamtąd docierają informacje, że no jest sucho. I u nas też nie jest kolorowo, aczkolwiek tragedii nie ma, coś tej drugiej trawy zawsze będzie. W sumie to i tak dla jałówek, co będzie, to będzie.
Ważne, aby zebrać i zacząć się przygotowywać do małych żniw, czyli żniw z jęczmieniem ozimym. No i cóż, jesteśmy na tej gorzowskiej, landsberskiej, jak zwał, tak zwał. No i ładnie, ładnie odbiła. Coś z tego, kurczę, powiem wam, że jest. Tutaj, pamiętacie, pierwszego pokosu na tej górce nie było nic. A teraz sprawdza się system, że gdzie gnojowica, tam też i trawy. No i tutaj też miejscami na pewno wilgoci nie zabrakło. Zaraz wjedziemy, przejedziemy sobie pierwszy raz i zobaczymy, jakie będą pokosy. Także... No i jak to wygląda w praktyce ta gorzowska po kolejnym przecięciu? No powiem wam, że może gorzej jak pierwszy pokos nie wygląda, ale patrząc po łanie, no to powinna być rewelacja. Tyle, że no prawdę niektórzy powiedzieli, że gorzowska po drugim cięciu, no po pierwszym cięciu na drugie, jak to określić, no, że jeżeli tylko kosimy ją drugi raz, to jest zdecydowanie rzadsza, no i to widać, że jest rzadsza, jest wysoka, ale po prostu tych pokosów jakichś wielkich nie ma. Jedynie tutaj ten dołeczek, gdzie tej wody nie brakowało, no to aż się położyła. I tutaj przy pierwszym pokosie była piękna i teraz przy drugim. Tak to mniej więcej wygląda. No mniej więcej będzie tyle samo co z pierwszego pokosu, także chyba dobra decyzja była, żeby to po prostu zostawić, nie wyorywać od razu. I teraz mam troszeczkę takie mieszane uczucia, ale chyba po tym cięciu to wykoszę, ale zresztą tak, powiedzcie, co radzicie, czy to jeszcze raz zostawiać, no bo tak jak tutaj to wygląda naprawdę pięknie, czy po prostu już to wyorywać i kolejny raz nie kosić, bo będzie bieda. Jest już godzina 22, w zasadzie już 10 po 22 i ja kończę ostatnie pole. W sumie pole to może ostatnie, ale działka przedostatnia, bo z drugiej strony mam za kukurydzą jeszcze jedną taką hektar z haczykiem działeczkę łąki. Ale tam już sobie zawidnia obkosiłem, także już pójdzie szybko, w koło jest raz objechane, więc powinno być git. Generalnie co, no kolejna inwestycja się kłania, zobaczcie z tyłu. Mało co widać przez te halogeny od Valtry, już po prostu odblaski zardzewiałe i te oryginalne halogeny kiepsko się nadają, więc trzeba będzie coś w zimę pomyśleć, ogarnąć jakieś fajne LEDy. Z przodu jest jeszcze ok, tak, bo lampy główne są w porządku. Tutaj Chińczyki LEDy troszeczkę świecą. No i te w dachu też nie są zardzewiałe, więc przód jest ok. Ale przy okazji, jak te cztery tylne będę wymieniał, no to też te dwa Chińczyki z przodu wymienię sobie na coś lepszego. No i tak, wracając do pokosu, może jest co kosić, może nie jest tak tragicznie, ale też jakiegoś tam szału wielkiego myślę, że nie będzie z tym drugim pokosem i ogólnie drugi pokos jest to najgorszy logistycznie, bo najszybciej wysycha i żeby go w miarę wilgotnego, żeby to się dało ugnieść, to naprawdę trzeba spiąć poślady. Dobrze i niedobrze wyszło z tą nawigacją, że troszeczkę dnia przeciągnęła, ale z drugiej strony to, co koszę nocą i jak to się raniutko zagrabi, to nie powinno przeschnąć za mocno i powinno być fajne, w miarę jeszcze fajne. No i oficjalnie koniec koszenia drugiego pokosu, jest godzina 22:40, czyli jeszcze w miarę po bożemu. Jestem ciekaw, ile się tacie udało dzisiaj pozagrabiać, bo od tego zależy jutrzejszy plan, czy trzeba będzie kogoś po prostu angażować do pomocy przy ugniataniu, czy po prostu tyle się udało zagrabić, że ogarniemy to sami, no ale wątpię, raczej będzie to trzeba coś pokombinować. Teraz tylko powrót do domu, umyć się, kolację zjeść i można będzie spać. Jutro trzeba wcześniej rano wstać, żeby wcześniej, kurczę, skończyć prace biurowe i jak najszybciej zacząć zbieranie. To jest priorytet jutrzejszego dnia, żeby tego nie wysuszyć. Także do zobaczenia kolejnego dnia. Siema, siemanko, witam dnia drugiego. No i rozpoczynamy zbiór drugiego pokosu. Jest godzina 9 rano, czyli o po Bożemu zaczęliśmy, troszkę wcześniej wstałem, troszkę szybciej ten obrządek pogoniłem, no żeby w miarę po ludzku jeszcze przyczepę spiąć z ciągnikiem, posprawdzać wszystko, potankować, AdBlue zalać, no to tak się troszkę zeszło, z jakieś 40 minut na przygotowanie zestawu. No i można ruszać ze zbiorem. Tak jak mówiłem, trawa nie jest może jakaś tam fenomenalna, ale taki przydzienny drugi pokos uda się pewnie zebrać. Więc lecimy z pierwszą. Tak obstawiam, że będzie gdzieś 20 parę przyczep z tego drugiego pokosu. Lucerna powinna trochę nadgonić średnią. Tak bliżej 20 bym się skłaniał, że będzie. Zobaczymy, ile wyjdzie, aż sam jestem ciekaw. Także lecimy z tematem.
Wybiła godzina 12 i mam zebrane 7 przyczep, zbieram właśnie 8. Także tempo jest takie, można powiedzieć, przyzwoite, nie jakiś tam opór. Na spokojnie sobie leci. Teraz właśnie troszkę lucerny zbiorę, żeby domieszać z tą trawą, przemieszać troszeczkę. I generalnie co, wilgotność, obawiałem się, że będzie mocno przesuszone, ale tragedii nie ma, no bo dzisiaj parzy, wczoraj też dobrze grzało. No i do tego wiaterek też jest, to naprawdę tą wilgoć zabiera. Ale całe szczęście w tym, że to po prostu było szybko zagrabione. Rano jak zaczynałem o 9, no to naprawdę fajna była wilgotność, teraz no już widać, że to ucieka. Ale na koniec będzie zbierane to, co było w nocy koszone, więc tam to nie powinno być za mocno przeschnięte. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Co do areału, to na razie tak wychodzi mniej więcej przyczepa z hektara, może troszeczkę niecała, więc tak jak na drugą trawę też nie jest źle. No i cóż, lecimy dalej. No i teraz krótki rzut na to, co wygląda, jak wygląda pryzma. Właśnie wjeżdżam z 15 kursem. No myślę, że około 10 jeszcze może być. Tak mniej więcej, a już kopiec się zaczyna robić naprawdę konkret. Ładnie tutaj sąsiadowi wychodzi te rozgarnianie i formowanie, no jednak już lata wprawy, nie ma co ukrywać. Pierwsza pryzma już robiona, krótka, wysoka, inna jak do tej pory robiliśmy. No ale szkoda tutaj w tą łąkę wyjeżdżać, do góry placu nie brakuje. Jeszcze wciągać się nie trzeba, to nie jest źle. Właśnie wyrzuciliśmy 16. przyczepę. To już tej pryzmy troszeczkę jest. Ładnie dosyć wygląda, także sąsiad się postarał. Wyszło ok. No i co najważniejsze, nie jest aż tak mocno sucha, jak się obawiałem, że na tej pogodzie będzie za mocno przesychać, ale praktyka jest, że trzeba lepiej po południu kosić, mocnym popołudniem i nocą, i następnego dnia od rana zbierać, wtedy się nie zeschnie. No, 16 przyczep to jeszcze pewnie zostanie do zebrania jakieś 8-9 sztuk około. Zobaczymy, ile wyjdzie. Tu jeszcze jedna leży.
Tam niedaleko ze dwie. No i z tych dalszych zostanie tylko, co na końcu kosiłem. To będzie niestety wolno szło, bo jednak te przejazdy czas zabierają. Powiem wam, że miło mnie zaskakuje drugi pokos. Szczerze. Zresztą na początku mówiłem, że będzie bliżej 20 przyczep, a już jest zrobione 20 i jak na razie wychodzi tak gdzieś przyczepa z hektara, także jest naprawdę, naprawdę nieźle, jeżeli chodzi o drugi pokos. No i co tu więcej dodać? Działka tutaj, co akurat zbieram, to jest niecały hektar, chyba 70 parę arów, nawet niecałe 80. I będzie prawie przyczepa z tej właśnie malutkiej działeczki, także trawy mocno mnie szokują i mocno mnie zadziwiły. Zobaczcie, jaka pryzma ładna. Aż miło się patrzy na taką. O, gęba się cieszy, wilgotność jest ok. Jeszcze w normie. No może mogło być wilgotniejsze, tak jak raniutko się zbierało. Pierwsze przyczepy to naprawdę fajnie szły. Ale patrząc na kolor pryzmy, że to nie jest jakieś tam blado-zielone, tylko taki ciemny kolor ma, nie blady, więc mniej więcej jak te 40% suchej masy powinno gdzieś być około 40, tak prognozuję. No i białkowo też to nie powinno tak fatalnie wyjść, bo tak naprawdę te trawy zaczęły rosnąć tylko od momentu deszczu. Przed deszczami to wszystko stało, więc takie całkiem stare nie są. Zresztą widać tu za miedzą, widać wcześniej jak kosiłem, że po prostu parę takich źdźbeł wyskoczyło i się wykłosowało, a reszta pod spodem naprawdę fajna trawka, także jest ok. Godzina 19:12, tak jak mówiłem, 21 przyczepa, a jeszcze by tam kawałek gdzieś można było wcisnąć, ale że to jest blisko pryzmy, to nie ma sensu gdzieś się wracać i dobierać, tylko jest prawie pełna, wywalić i lecieć po następną. Tak patrzę, że i Gorzowska nie zawiedzie i pewnie będzie po przyczepie z hektara. Na razie zebrana jedna i pakuje się druga. Zobaczymy, czy wejdzie, czy nie. No zaraz Waltra się ocieli, no ale wepchałem wszystko. Można powiedzieć ostatkiem sił, ostatkiem rozsądku i ostatkiem wszystkiego, kurde.
Normalnie Tigo nabite jak autokar do lichenia, ale udało się gorzowską wcisnąć na dwie przyczepy, czyli więcej jak pierwszego pokosu. A niektórzy mówili, że trzeba wyorywać, bo gorzowska się nie nadaje. Trzeba od razu z wiosny wyorywać, bo później nie ma co kosić. A tu proszę, troszeczkę azotu, troszeczkę gnojowicy i nie wiem, taki dziwny pomysł mam, żeby ją zostawić może całkiem do wiosny i na wiosnę jeszcze raz ją skosić i dopiero posiać kukurydzę. Czy ktoś z was coś takiego praktykował, czy nie? Jestem ciekaw bardzo waszego zdania na ten temat. Czy warto to zostawiać, czy po prostu teraz już jak najszybciej to zaorać i zasiać normalną trawę. Mam nadzieję, że pomożecie. Powiem wam, że uwielbiam kusić los. Dzisiaj gruba akcja, nie dość, że zjadłem obiad, to jeszcze niedawno zjedliśmy kolację i pierwsza po kolacji jest zbierana. Aktualnie jest 21:12. Wiadomo, że od obiadu troszeczkę człowiek zgłodnieje, a że to nie ja sam robię, tylko jeszcze sąsiad mi pomaga, no to wypada chyba zjeść tą kolację, można troszkę tą pracę przerwać na te pół godziny, nic wielkiego się nie stało. No i właśnie, póki jest widno, to zbieram sobie ostatnią przyczepę właśnie z takich resztek, gdzie tu zostało trochę, tam jakaś mniejsza działka i zostanie mi tylko 5 hektarów tej przesiewanej trawy, tej nawet dobrej, tyle że stamtąd już przyczepę wziąłem, czyli jakieś dwie i trochę mi zostanie i będzie po robocie. To jest 23, czyli będzie 25, 26 przyczep, mniej więcej tyle co hektarów, także Jest całkiem nieźle. Ten kadr najpełniej oddaje definicję pojęcia podlaska susza. No tak to jest, już Podlasiaki to mają w sobie, że narzekają, narzekają, a jak przychodzi okres zbioru, to jest tylko Piotr, leć po lynę, bo nie dam rady wjechać. Nie no, jeszcze wjeżdżam. No i mamy to, jest chwila po północy, między środą a czwartkiem, a we wtorek o 12 w południe, gdzieś po 12 było zaczynane koszenie, także drugi pokos mamy w 36 godzin zamknięty, czyli 36 godzin oporu za mną. No porównajmy to do sprzed 2 lat, gdzie drugi pokos robiłem 24 godziny i tam było 28 hektarów, a teraz 26. Tyle, że wtedy nie te najdalsze łąki, na najdalszej w sumie to było oprzężyto, a ta druga dalsza to tam była przesiana, także też jej nie było. Wszystko było bliziutko na miejscu, więc też szybciej ten zbiór szedł. No a dzisiaj tak było naprawdę sprawnie. Wyszło prawie 27 przyczep. Ta jest niecała przyczepa. No gdzieś tak 0,7 można powiedzieć pojemności ogarnięte. Także zostało mi to tylko wyrzucić tutaj na brzeg, żeby troszkę go zrównać.
I obczyścić przyczepę. Już widły, jak widzicie, ze sobą wziąłem. Także lecimy z rozładunkiem. I to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy film. Już nie mam siły nagrywać, powiem wam szczerze, bo jest już późno. Poprzednią nockę zarwałem. Ta też zarwana już, więc chęci bardzo nie ma. I nie przedłużam w takim razie. Do zobaczenia w kolejnym filmie.